Witam, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj karty na 19. 19 sierpień. Buziaki dla tych, którzy mają urodziny, bo ja się też urodziłam latem. Wszystkiego dobrego dla Was, bądźcie zdrowi i szczęśliwi bądźcie. No i żeby oczywiście obfitość była przy Was. Robimy karty na 19, praca, dom i tak dalej. Co tutaj w pracy? Dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Jaki rezultat dnia? Wasza rola. Zdrowie. Co macie w głowie? Miłość. Wiadomość z góry. I karta z praktycznej mądrości Tarota. No dobrze, moi drodzy, patrzymy co w pracy. Jakieś będzie się coś działo. Jakieś działania, sytuacje dobiegają końca. Być może pracodawca dawno powinien podjąć jakąś decyzję. Mam wrażenie, że ludzie będą świętować z powodu podjętych decyzji. Coś dobiega końca przy pracy. Ale mam takie wrażenie, że ktoś może decydować. Dla Was to jest szczęście i to nie tylko dla Was, ale te karty pokazują, że nie wiem, czy ktoś zostanie zwolniony, czy coś zostanie zmienione bardzo na korzyść. No jest tu powód do świętowania. <clears throat> Co przy domu? O Jezus Maria! Co to za szczęście przepiękne, słuchajcie. Zadowolenie, obfitość, słońce, radować się będziecie. Propozycja się pokazuje, jakaś przyjdzie przy okazji. O Jezu, wspólnego bycia razem, jakieś nowe plany przy domu, słuchajcie, nowe wyzwania. Ale w ogóle pokazuje się szczęście. Niektórzy może przeforsują <laughs> jakieś swoje zdanie, jakiś swój plan przy domu, przy rodzinie, które mieliście. Przepiękne karty. W ogóle karty też mówią o tym, że jeżeli macie dorosłe dzieci, nawet dorosłe wnuki, to te karty pokazują, że może będziecie się cieszyć ze szczęścia w tych wnuków, tych dzieci, że one wchodzą w związki, że coś pięknego planują. Tu jest duża rodzina pokazana i duże szczęście, słuchajcie. Co przyjdzie nieoczekiwanie? No spełnienie, no nie wierzę po prostu, finansowe spełnienie. Mogą być jakieś decyzje finansowe, mogą jakieś pieniądze słuchajcie, przyjść, jakieś decyzje, jakieś pisma. Tu się pokazuje pomyślność finansowa, przyjdzie niespodziewanie do Was.
Jutro. No dzień po prostu jak bajka. Jaki rezultat dnia? No, też mi się pokazuje. Mądrość, doświadczenie, dobrze wiecie, co robicie w życiu. Pokazuje się jakaś taki wasz, słuchajcie, zmieniacie zdanie, zaczynacie bardziej dbać o siebie, macie powera, doświadczenie, mądrość was prowadzi, intuicja. No po prostu, <laughs> słuchajcie, rewelacyjne karty. Karty pokazują, że zmieniliście zdanie. Może pojawiła się jakaś osoba w waszym życiu? Może dostaliście, słuchajcie, jakiś awans przy pracy, coś dobrego wam się trafiło. Oj, tu pokazuje się bardzo duże zadowolenie. Jaki rezultat dnia? Może jakieś umowy są podpisane, może dostajecie jakieś pieniądze, jakieś pisma przychodzą, pozytywnie rozpatrzone. Przepiękne karty. Jaka wasza rola? Spełniajcie marzenia. Słuchajcie, wszystkie karty na jutro po prostu na ten moment są rewelka. Po prostu są rewelacyjne. Tak jakbyście jutro naprawdę mieli przeżywać jakieś dobre chwile. Zawalczyliście o coś, daliście czemuś szansę. Zbierajcie jakby żniwo teraz tego. Bądźcie zadowoleni, myślcie o sobie, spełniajcie się. Taka wasza rola. Co w zdrowiu? No, wszelkiego rodzaju kurzajki, brodawki i takie rzeczy, słuchajcie, trzeba ogarnąć. Te karty pokazują, jeżeli macie jakiś problem skórny, wysypka, coś tam wam wyskoczyło i tak dalej. Tu karty pokazują, że trzeba to ogarnąć. Mogą być jakieś takie sytuacje. Wiecie, że kurczę, właśnie 3 dni temu mojemu synowi wyszła wysypka. Taka duża ta wysypka. I też, a akurat sobie robił tydzień temu wyniki. Wielki pakiet rozszerzonych wyników, wszystko łącznie, wiecie, z witaminami, ze wszystkim. No i wszystko wyszło ok, także nie wiem, może jakiś rumień. Ale te karty pokazują u Was jakiś problem skórny. Może być, tak? Te karty mówią, żeby nie czekać, tylko żeby się tym zająć. Może nie już od razu, bo to wiadomo jest trudne, ale żeby poświęcić temu czas. Co Wy macie w głowie? No Wy tu jesteście, idziecie po marzenia, słuchajcie. Jest pokazane koło fortuny, przypływ pieniędzy. Może czekacie, tutaj czekaliście na coś właśnie, jak zwrot akcji, na jakieś finanse. Jesteście w karcie zwycięzcy, słuchajcie. Tak jakbyście chcieli pójść po marzenia, to macie w głowie. Oj, życzę Wam, żebyście po nie poszli naprawdę. A zobaczymy, co w miłości. Spotkania, wiadomości dobre przychodzą. Po okresie, kiedy, nie wiem, jakaś osoba się odsunęła albo czuliście, że coś jest nie tak na rzeczy. Może być taka sytuacja, że ktoś tutaj przemyślał coś. Jakaś osoba coś przemyślała. Wiadomości dobre. Spotkania. Bardzo dobrze to się, jeżeli był jakiś okres może takiej izolacji czy zastanowienia się, to te karty pokazują, że to dobrze, dobrze, że tak się stało.
Tęsknota za namiętnością, za bliskością, za tą osobą. Być może jakaś osoba tutaj albo wy, albo ta osoba coś przemyśleliście. Są dobre wiadomości, spotkania. Przede wszystkim pokazuje się tęsknota za tą osobą. Być może ta tęsknota spowodowała, że warto było coś przemyśleć. Jaka wiadomość z góry? Może być taka sytuacja, że macie jakąś relacyjną sytuację z kimś na odległość, to te karty pokazują, że ta osoba no nie jest w stanie sprostać oczekiwaniom na dzień dzisiejszy. Ale to nie znaczy, że ta sprawa jest przegrana. Tak? Bo karty pokazują, że ta osoba może mieć jakieś braki. Tam, gdzie jest, jest duży w brakach, ale te karty mówią, że jeżeli czekacie na tą osobę, to warto by było poczekać. Tak? Aż ona uporządkuje jakby jakąś sytuację. Jaka wiadomość z góry? To tak jakby one te karty pokazywały, że teraz już z górki będzie. Już nie będzie pod górkę, tylko jakiś czas będzie z górki, słuchajcie. Ja nie mogę wam obiecać, że będzie całe życie z górki. Wiecie o tym, że to niemożliwe, ale te karty mi pokazują sami, jeżeli byliście w braku jakimś. To teraz karty mówią o tym, że teraz ci będzie z górki przez jakiś czas. Teraz będzie ten dobry czas dla ciebie. A jaka karta z mądrości? Szukaj wspólnej płaszczyzny. Czasami trudno jest znaleźć równowagę między tym, co jest najlepsze dla ciebie, dla twojego partnera i dla waszego związku. Skup się na tym, co dobre. Twoi przewodnicy są z tobą. Słuchaj tego wyższego ja, aby dokonywać najlepszych wyborów. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do usłyszenia.